Witam Państwa. Naszym dzisiejszym gościem jest poseł Anna Maria Siarkowska.
Partia Republikańska. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jest Pani słynna z tego, że Jarosław Kaczyński pomachał Pani groźnie palcem. O co chodziło, przypomnijmy?
Panie redaktorze, mam nadzieję, że nie tylko z tego. <laughs>
Nie tylko, ale to o tym za chwilę.
Tak, rzeczywiście, rzeczywiście to była jedna z takich bardzo medialnych sytuacji w, w ostatnich tygodniach.
Co się wtedy wydarzyło w Sejmie?
Mieliśmy wówczas do czynienia z, z taką sytuacją, w której Sejm miał za zadanie przegłosować, przegłosować takie, taką reformę, która by cofała dotychczasowe zmiany w obszarze Sądu Najwyższego, czyli tak naprawdę cofała to, co, to, co, to, co wprowadziliśmy, jeżeli chodzi o zmiany prawa, odsunięcie pani prezes Gersdorf, odsunięcie tych skompromitowanych sędziów z Sądu Najwyższego.
Czyli ten słynny pisowski pakiet zmieniający sądownictwo w Polsce, który miał wysadzić w powietrze stary system.
To wszystko, to wszystko, tak, znaczy nie, może nie cały. Nie, to, to dotyczyło tak naprawdę tych sędziów, którzy mieli odejść po sześćdziesiątym, po sześćdziesiątym piątym roku życia na emeryturę i ci sędziowie, którzy, zresztą dano im szansę do tego, ażeby złożyli wniosek o to, ażeby mogli pozostać na swoich stanowiskach. Natomiast większość sędziów takiego wniosku nie złożyła. Ta reforma została później zaskarżona, była badana przez, przez Komisję, nie tylko przez Komisję Europejską, ale przede wszystkim przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który, który zawyrokował, że reforma sądownictwa w Polsce narusza praworządność w Unii Europejskiej i nakazano Polsce, nakazano Polsce, ażeby się z tej reformy wycofała.
Czy Europa, czy Unia Europejska miała kompetencje takie? Mhm.
Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie miał tak naprawdę mandatu do tego, ażeby, ażeby tego typu wyrok podjąć. Było to naruszenie, kolejne zresztą z szeregu naruszeń naszej suwerenności czy suwerenności państw Unii Europejskiej. I w moim przekonaniu nie powinniśmy się byli cofać przed, pod takim naciskiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. No niestety decyzje, które zostały podjęte, były, były inne i ta reforma w zakresie związanym z emeryturą sędziów Sądu Najwyższego, którzy po sześćdziesiątym piątym roku życia odchodzili zgodnie z zapisami ustawy na emeryturę. To zostało cofnięte, ci sędziowie zostali przywróceni na swoje stanowiska.
Czyli co? PiS zgłosił zmiany w prawie, które zostały odrzucone przez Unię Europejską, zakwestionowane.
Zakwestionowane jako naruszające praworządność.
PiS się z tego wycofał, a prezes Kaczyński pogroził pani palcem za to, że broni pani pozycji wyjściowych PiSu, tak?
To znaczy moja ocena całej sytuacji była taka, że nie powinniśmy byli się cofać pod naciskiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Powiedziałam, że uważam, że tego rodzaju, tego rodzaju decyzja po prostu wyznacza granice naszej suwerenności w bardzo nieciekawym miejscu. No i myślę, że tutaj interpretacja pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego w tym względzie była, była inna, ocena całej, całej rzeczywistości była inna, no i stąd ta cała, cała, cała sytuacja, całe zamieszanie.
Ale to nie pierwszy raz, kiedy partia rządząca wycofuje się ze zmian, które wprowadza i w opinii publicznej po prostu jest to odbierane dość tak negatywnie, myślę, bo to jest tak, to jest kwestia sądownictwa, wcześniej ustawa o I P N-ie, jeszcze, jeszcze parę takich sytuacji, kiedy PiS bardzo twardo stawiał w, s, swoje warunki, po czym się wycofywał, no i odbiór opinii społecznej jest taki, Boże, no to w takim razie po co oni przez, nie wiem, rok, dwa w, robili awanturę wokół tego, skoro tak łatwo się wycofują.
Z ustawą o I P N była nieco inna sytuacja. Przyznaję, że również efekt był analogiczny, tak, natomiast jakby cała analiza merytoryczna, która, która, która stała też za tą decyzją, ażeby się jednak wycofać z wcześniejszych zapisów, jest zupełnie inna.
Efekt był analogiczny.
Musimy tutaj mieć na względzie to, że po pierwsze w polskim prawie już istnieją przepisy, które pozwalają na karanie, na ściganie tych, którzy znieważają państwo polskie. Jest to, jest to zagrożone karą również trzech lat, do trzech lat pozbawienia wolności. Natomiast te przepisy rzeczywiście do tej pory trudno je było jakkolwiek wyegzekwować. I w tym momencie zostały również decyzją Sejmu dołożone do ustawy o I P N przepisy, które pozwalają ścigać, ścigać zniewagi względem państwa polskiego już za konkretne, za konkretne przestępstwa związane jakby z sugerowaniem na przykład udziału Polski w, w Holokauście.
Mhm.
I te przepisy tak naprawdę one w jakiś sposób precyzowały, precyzowały całą, całą, całą sytuację, niemniej jednak one jako narzędzie prawne nie dawały kolejnego, kolejnych możliwości państwu polskiemu.
To po co to było w takim razie?
To, to, na to pytanie, panie redaktorze, Niestety nie jestem w stanie odpowiedzieć. To jest rzeczywiście duży znak zapytania, dlaczego takie przepisy zostały zaproponowane Sejmowi, a później przyjęte. Zresztą jako w swojej, w swojej wymowie jak najbardziej słuszne. Niemniej jednak to nie było kolejne narzędzie dla, dla polskiego państwa, które może polskie państwo wykorzystać w, w walce po prostu z oszczerstwami i zniewagami. Natomiast zaczęło rodzić bardzo duże perturbacje na arenie międzynarodowej, perturbacje związane z, nie tylko z naszymi stosunkami z Izraelem, ale przede wszystkim z naszym największym sojusznikiem, również sojusznikiem militarnym, czyli ze Stanami Zjednoczonymi. I tutaj pojawiało się pytanie, czy warto, z pozycji moralnych oczywiście jak najbardziej Polska miała prawo i słuszność takie przepisy ustanowić, natomiast czy warto tutaj bronić tych, tych zapisów jak niepodległości w sytuacji, kiedy nie jesteśmy w stanie ich wyegzekwować z jednej strony, a z drugiej strony analogiczne zapisy już istnieją i tych również nie jesteśmy w stanie wyegzekwować.
Wyegzekwować ich później.
I wobec tego Sejm wycofał się wskutek tej całej, tego całego nacisku międzynarodowego rzeczywiście z tych zapisów. Tak, to również było w pewien sposób ugodzenie w naszą suwerenność, natomiast musimy sobie zdawać z tego sprawę, że musimy podejmować w polityce decyzje roztropne. A wydaje mi się, że nie byłoby roztropnym nadwyrężanie naszych relacji sojuszniczych w imię, w imię obrony przepisów, których nie jesteśmy w stanie na tę chwilę skutecznie wyegzekwować.
Kilkukrotnie wspomniała Pani o suwerenności polskiej naruszanej w ten, w ten sposób prze, przez zagraniczne ośrodki. Przejdźmy do sedna tego tematu suwerenności. Tak, Polska stara się stworzyć obraz tego, że jest liderem Europy Środkowo-Wschodniej i liderem Trójmorza, tak? Terenu, na którym po prostu powstanie duża siła polityczno-militarna, będąca w, nie to, że w kontrze, ale, ale będąca pomiędzy Rosją a Niemcami. Czy kraje, które miałyby brać udział w tym projekcie, nie patrzą czasem na Polskę w sposób, no, znaczy tak, taki niepoważny, tak, bo w duże mocarstwo, jak, na jakie się silimy, nie jest w stanie wyegzekwować prostych rzeczy, które, które, które wprowadza, tak? I...
Czy mocarstwem na razie Polska nie jest, ale oczywiście mamy takie, mamy takie, tak, mamy takie, mam nadzieję, że mamy takie aspiracje.
O, ja nazywam Polskę Wielkim Imperium Lechickim, no.
Dobrze by było, żebyśmy mieli takie, takie aspiracje, oczywiście, aspiracje mocarstwowe, natomiast na to musimy bardzo ciężko zapracować, myślę, że przez, przez, przez kilka pokoleń jeszcze.
Że w tym kierunku idziemy, tak?
Natomiast rzeczywiście, jeśli mówimy o budowie Międzymorza jako takim sojuszu państw w obszarze Europy Środkowej czy Środkowo-Wschodniej, Być może też zahaczająca tutaj właśnie bardziej o, o, o północ również, czy nawet o południe, czy nawet o południe tutaj w, w tym, w tym regionie. Mhm. Taki, taka, taka współpraca musi mieć charakter gospodarczy, polityczny, być może w przyszłości również militarny. Natomiast budowanie jej jest tylko możliwe wówczas, kiedy będzie oparte na przywództwie, będzie oparte na przywództwie państw, które ten sojusz, tą solidarność w ramach tych państw będą w stanie stworzyć. Myślę, że tutaj Polska jest państwem kluczowym, obok, obok oczywiście Węgier, ale jest, Węgry mają znacznie mniejszy potencjał niż, niż Polska i tutaj bez takiego przywództwa polskiego nie uda się stworzyć tego, tego sojuszu.
Największym.
No i właśnie, jeśli mówimy tutaj o przywództwie, przywództwo wymaga również tego, ażebyśmy potrafili czasami, no właśnie, pewne, pewne rzeczy, pewne rzeczy postawić, postawić w kontrze względem, względem głównego nurtu, względem tego, do czego na przykład dzisiaj zmierza Unia Europejska. Pozostałe państwa tego regionu, jeśli mają razem współpracować w ramach jednego bloku i stanowić pewnego rodzaju przeciwwagę dla, dla tych sił w ramach Unii Europejskiej, które dążą do wizji Unii Europejskiej, takiej jak chcą ją widzieć Niemcy czy, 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 czy Francja, państwa zunifikowanego, państwa, w którym, w którym Unia Europejska będzie właśnie jednolitym państwem, z jednolitym budżetem, z własnymi siłami zbrojnymi, z jednolitą polityką zagraniczną, gdzie nie będzie suwerennych państw.
Czyli jaki? Mhm. Podatkową. Mhm.
Tak, gdzie nie będzie suwerennych państw. Myślę, że taka wizja Unii Europejskiej to nie jest to, czego chcieliby widzieć Polacy, którzy zresztą już doświadczyli tragedii, tragedii komunizmu, byli przez, przez dziesiątki lat w systemie komunistycznym w ramach bloku państw, bloku państw radzieckich czy sowieckich.
Wcześniej przez jakiś czas w, w poprzedniej Rzeszy dużej niemieckiej.
Byliśmy tak, w, byliśmy państwem, które, które do, doświadczyło tragedii rozbiorów. Myślę, że suwerenność, niepodległość to jest coś, co Polacy bardzo cenią. I nie powinniśmy tego, tego oddawać bez walki. Myślę, że, myślę, że przyszłość Polski jest przyszłością Polski jako państwa właśnie suwerennego, państwa niepodległego, państwa, które będzie liderem dla pozostałych państw w naszym, w naszym regionie. Ale tak jak powiedziałam wcześniej, dla przywództwa, dlatego, żeby być liderem, my musimy mieć taki nie tylko obraz, ale być państwem odpowiedzialnym, być państwem, na którym inne państwa będą mogły polegać, będą mogły się oprzeć, będą mogły liczyć na, na wsparcie.
Ale czy, pytanie, czy mogą?
To się tak naprawdę okazuje dzisiaj, w, jeśli patrzymy w ogóle na rozwój, na rozwój tej koncepcji, koncepcji Międzymorza.
Nie, no bo jak spój...
Myślę, że tutaj jest zbyt wiele takiego teoretyzowania, a za mało praktyki. Jeśli na przykład w takiej sytuacji, w której się żeśmy znaleźli, kiedy to Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wykracza poza swój mandat i wkracza w pewne kompetencje właśnie państwa suwerennego, w kompetencje dotyczące kształtowania wymiaru sprawiedliwości i chociażby po prostu przechodzenia sędziów na emeryturę w, po osiągnięciu danego wieku, co nie jest tak naprawdę niczym, niczym niezwykłym, to jeśli w tym momencie już się cofamy, jeśli się cofamy pod naciskiem Trybunału Sprawiedliwości, kiedy oni nie mają do tego mandatu, no myślę, że to nie jest dobre. Myślę, że to nie jest dobre, bo też pozostałe państwa patrzą na, na Polskę. My powinniśmy być, tak, dawać przykład. Dawać przykład i taką pewność innym państwom, że po pierwsze pokazujemy, że, że suwerenność jest dla nas, jest dla nas kluczowa, że naszej suwerenności będziemy bronić, ale że również jeśli inne państwa znajdą się w podobnej sytuacji, my w ramach Unii Europejskiej wesprzemy ich swoim głosem i wesprzemy, wesprzemy ich, ich interesy. Myślę, że to jest również tutaj istotne.
No pytanie, czy to liderowanie się nam już nie wymknęło po prostu, bo jak przypominam sobie sytuację po głosowaniu na wybór Donalda Tuska na prezydenta drugą kadencję w, w Europy, dzień później pan Orban na jakimś dużym zgromadzeniu okolicznościowym na Węgrzech powiedział, że oni przejmują liderowanie całym tym zmianom. Tak? I teraz, kiedy patrzę na wschodnią Europę, to lider w postaci Orbana jest bardziej przewidywalny i do przyjęcia, bo to jest człowiek, który tak stawia twarde warunki, kiedy może, kiedy potrafi to wygrać, potrafi się wycofywać w sposób taki, że wszyscy myślą, że znowu wygrał, balansuje umiejętnie między Rosją a Unią Europejską, kiedy Unia go ciśnie, wtedy się uśmiecha do Putina, kiedy, <laughs> kiedy Unia mięknie, wtedy do tego Putina się odwraca. To jest polityk, który daje gwarancję, to jest skuteczności, tak? Tymczasem Polacy takiej gwarancji nie dają. No, ostatni przykład dopuszczenia Niemców do projektów Międzymorza też słabo rokuje, jeśli chodzi o polską, o, pols-, o polskie liderowanie. Przecież to jest nieodpowiedzialne zachowanie. Jak można wpuszczać lisa do kurnika?
No tak, myślę, że tego rodzaju działania, które miałyby na celu właśnie dopuszczenie Niemiec do tego projektu, są ewidentnie ukierunkowane na zburzenie tego projektu, na to, żeby on nie, nie, nie zafunkcjonował tak, jak to, jaka jest jego idea, tak, żeby ta idea nie mogła być zrealizowana.
Mhm.
I rzeczywiście tutaj, panie redaktorze, zgadzam się z tym, że Polsce potrzeba potrzeba właśnie wzmocnienia tego naszego suwerennego stanowiska, tego bycia liderem, bycia tego przywództwa w, w Europie i w pewnych obszarach możemy się rzeczywiście uczyć od Viktora Orbana.
No, weźmy przykład Ukrainy, tak? Którą Orban w sumie <laughs> skolonizował, to za dużo powiedziane, tak? Ale roz, rozdał Węgrom mieszkającym na, na, Węgr, na, Węgrze, na Ukrainie paszporty, tworząc poprzez to siłę polityczną węgierską na Ukrainie. Jak się patrzy na Polskę, Polska cały czas zbiera baty od o wiele słabszej Ukrainy. Ukraina zachowuje się w sposób do Polski bardzo niesympatyczny, mówiąc tak de- de- delikatnie. Polska nie reaguje, udając, jakby nic się nie działo kompletnie. Przecież to jest odbierane na zewnątrz w sposób niepoważny, bo jeżeli Ukraina dzisiaj jako słaba w ten sposób traktuje Polskę, która wyciąga do niej rękę, to co będzie, kiedy Ukraina się wzmocni? Jak w ten sposób wtedy będzie traktowała Polskę już z pozycji rów, równiejszych sobie, tak?
No rzeczywiście musimy sobie powiedzieć, że interes, inter, w interesie Polski jest oczywiście suwerenna Ukraina. Osłabienie Ukrainy i dalsze osłabianie nie leży w naszym interesie, bo leży w interesie Rosji. Tak? To, i to na pewno słaba Ukraina to jest wzmocnienie Rosji, to jest przybliżenie Rosji tak naprawdę do, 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 do naszych granic. Natomiast w tym względzie, w, w tej polityce prowadzonej w, w stosunku do Ukrainy, musimy pamiętać, że to nie może być taka jednostronna deklaracja przyjaźni, jednostronne wsparcie. Musimy tutaj również umieć wyegzekwować nasze własne interesy. I to nie są tylko interesy gospodarcze. Myślę, że bardzo istotnym dla wielu Polaków jest również um, prawda historyczna, jest również stanięcie właśnie w tej prawdzie historycznej przez stronę ukraińską. Jest możliwość przeprowadzenia ekshumacji na terenie Wołynia i okolic, bo one do tej pory nie zostały przeprowadzone. I to jest warunek ku temu, ażeby ta nasza przyjaźń polsko-ukraińska była budowana na takich zdrowych fundamentach. Jeśli tego nie będzie, jeśli będziemy te trudne sprawy zamiatać pod dywan, to obawiam się, że, że to będzie taka przyjaźń mocno fasadowa.
Narosną po prostu. Mhm.
Będzie ona, będzie ona budowana, ale na tej niwie stricte politycznej, a jeśli to nie ma fundamentów również takich społecznych i gospodarczych oczywiście, ale tych społecznych, kulturowych, to, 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 to jakby trwałość tego rodzaju przyjaźni jest, jest bardzo, bardzo krucha.
Mhm.
I wystarczy wówczas po obu stronach, o, jeśli byłyby pewne, pewnego rodzaju, nie wiem, zawieruchy właśnie polityczne, wystarczy, żeby, żeby, żeby taka przyjaźń po prostu okazała się mocno nietrwała.
A może wbrew pozorom mamy z Rosją wspólny interes na Ukrainie, czyli słaba Ukraina, czyli Ukraina, która nie zagraża ani Rosji, ani Polsce, jest takim krajem po prostu, który jest rozgrywany przez obie te strony, bo, bo wzmocnienie Ukrainy zagraża, zagraża obu stronom tak naprawdę.
Czy panie redaktorze? Mhm. Panie redaktorze, myślę, że y, Ukraina nie stanowi zagrożenia ani dla Rosji, ani dla Polski.
Chwilowo tak.
Nie, to nie jest w żaden sposób, to, to państwo nie jest dla nas zagrożeniem, wręcz przeciwnie, to jest nasz sąsiad, z którym możemy układać i budować bardzo pozytywne relacje. Natomiast rzeczywiście w przeszłości dochodziło do, dochodziło do, do sytuacji, no mówię tutaj o ludobójstwie na, na Wołyniu, po, po, do których nie można po prostu przejść, przejść do porządku dziennego nad nimi. To są sprawy, to są sprawy zbyt ważne, to jest tragedia wielu setek, tak naprawdę tysięcy ludzi. To są, to są kwestie, które muszą zostać należycie zbadane przez historyków. Ofiara musi zostać należycie upamiętniona i wnioski z tej tragedii muszą zostać wyciągnięte po obu stronach. Po obu stronach.
Mhm.
Jeżeli tego nie zrobimy, to historia niestety lubi się powtarzać. I musimy to, musimy to jakby wziąć, wziąć pod uwagę. Natomiast tak jeszcze raz powtórzę, że silna tak naprawdę i niepodległa Ukraina leży w interesie, w interesie polskiego, polskiego państwa. Ja chciałabym, żeby nasze relacje były, były dobre, były, były, były ścisłe. Rzeczywiście to jest budowanie pewnego rodzaju w tym pasie przeciwwagi dla, przeciwwagi dla Rosji. Zresztą to nie tylko dotyczy Ukrainy, bo to dotyczy również Białorusi, od której jesteśmy wciąż, wciąż odwróceni plecami i takie wyśmiewanie tego kierunku białoruskiego naprawdę bardzo nie służy naszym inter- naszemu interesowi polskiemu, bo musimy pamiętać, że jeśli Polska jest odwrócona plecami do Białorusi, to Białoruś nie ma się gdzie zwrócić, a Putin ma wielką chrapkę na Białoruś. Putin um, bardzo chciałby, zresztą Białoruś jest w, jest w obszarze wpływów, jest w obszarze wpływów Rosji, natomiast pytanie, na ile ona się utrzyma, Białoruś, jako, jako suwerenne i odrębne państwo.
Taki jest interes rosyjski, no nie oszukujmy się. No.
Jeśli, jeśli my będziemy plecami odwróceni do Białorusi, nie będziemy jej wciągać w tą strefę wpływów europejskich, to niestety ona jest skazana na Rosję, a to jest dla nas konkretne niebezpieczeństwo. I my o tym nie mówimy, my dzisiaj to bagatelizujemy, wyśmiewamy Białoruś, wyśmiewamy ten kierunek, niestety widzę to po prostu w ogólnopolskich mediach, a to jest zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa narodowego. To, co się dzisiaj, to, co się dzisiaj dzieje, to, że Putin y, czyni kolejne kroki, ażeby właśnie zwasalizować już kompletnie, y, kompletnie y, to państwo. Musimy pamiętać, że chociażby siły zbrojne Białorusi już są pod, pod dowództwem rosyjskim. Łukaszenka budował, buduje swego rodzaju obronę terytorialną na swoim terenie, bo właśnie obrona terytorialna podlega tylko i wyłącznie Łukaszence, a nie, a nie Rosji. A wojska operacyjne podlegają Rosji, pod dowództwu rosyjskiemu.
Ale mówimy, ale
To są naprawdę bardzo konkretne, konkretne um, sprawy, które rzutują na nasze narodowe bezpieczeństwo. Chyba nie chcielibyśmy mieć za sąsiada zamiast Białorusi Rosji, panie redaktorze.
to jest oczywiste tylko, że mówimy o krajach spoza Unii Europejskiej, tymczasem Polska ma słabe stosunki z takim krajem Unii Europejskiej jak Litwa, tak? Która po prostu systematycznie w kierunku Polski wysyła sygnały, że chciałaby wzmocnienia stosunków, tymczasem my to ciągle ignorujemy, więc myślę, że to po prostu jest słabość generalnie polityki wschodniej obecnego rządu i poprzednich także.
Myślę, że jeżeli chodzi o politykę wschodnią, to mamy znacznie, bardzo dużo do nadrobienia. I tutaj potrzeba dużej rozwagi, um, uczciwości intelektualnej, uczciwości um, dążenia do tej też do prawdy historycznej, bo stosunki z Litwą również są um, takie zaognione czasami ze względu na, na, na historię.
Historię.
Mhm. I myślę, że tak samo jak, jak jeśli mówimy o Ukrainie, to relacje z Litwą mogą być przyjazne, bliskie i takie mocno sojusznicze, tylko jeśli do tej prawdy historycznej, o tą prawdę historyczną zawalczymy.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Także dziękuję i do zobaczenia w kolejnym programie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.